Hej! Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który może totalnie odmienić twoje życie. Jak zbudować pewność siebie i sprawić, by kobiety same lgnęły do ciebie, bez desperacji i tanich trików. Jeśli czujesz, że brakuje ci tej wewnętrznej siły, przez co twoje relacje z kobietami nie idą tak, jakbyś chciał, to ten odcinek jest dla ciebie. Bierz kawę, usiądź wygodnie i słuchaj uważnie, bo będzie konkret. Pewność siebie. Czym tak naprawdę jest? Zacznijmy od podstaw. Wielu facetów myśli, że pewność siebie to głośne zachowanie, dominowanie nad innymi albo bycie duszą towarzystwa. Błąd. Pewność siebie to świadomość własnej wartości, niezależnie od tego, co myślą inni. To stan, w którym wiesz, kim jesteś i czego chcesz. Nie szukasz akceptacji u innych. Nie boisz się odrzucenia. Nie porównujesz się do innych facetów. Kobiety to czują. Mężczyzna, który jest pewny siebie, nie musi się popisywać. On po prostu jest. Największy wróg pewności siebie? Desperacja. Widziałeś kiedyś faceta, który robił wszystko, żeby tylko jakaś kobieta zwróciła na niego uwagę? Wysyłał milion wiadomości, non-stop pytał, czy ją czymś nie uraził. Albo zgadzał się na wszystko, byle tylko jej się przypodobać. To jest desperacja, a kobiety wyczuwają ją na kilometr. Pewny siebie facet. Nie zabiega o uwagę na siłę. Nie traktuje jednej kobiety jak tę jedyną, zanim ją dobrze pozna. Nie robi wszystko, żeby się przypodobać. Zamiast tego ma mentalność obfitości. Wie, że jeśli jedna kobieta nie jest nim zainteresowana, to znajdzie się inna, która będzie. Nie boi się stracić, nie trzyma się relacji na siłę. Jest niezależny emocjonalnie. Jego wartość nie zależy od tego, czy jakaś kobieta go chce, czy nie. To nie oznacza, że masz być zimnym draniem. Chodzi o to, by nie uzależniać swojego poczucia wartości od tego, czy dana kobieta cię polubi. Jak budować stalową pewność siebie? Teraz przejdźmy do konkretów. Co zrobić, żeby naturalnie budować swoją pewność siebie? Pracuj nad sobą. Nie dla kobiet, ale dla siebie. Faceci często pytają, co mam zrobić, żeby kobiety mnie chciały? A ja pytam, co masz zrobić, żebyś ty sam siebie szanował? Zadbaj o swoje ciało. Nie musisz wyglądać jak kulturysta, ale ćwiczenia wzmacniają nie tylko ciało, ale i psychikę. Znajdź pasję. Kobiety kochają facetów, którzy mają coś, co ich napędza. Popraw swoją komunikację. Umiejętność rozmowy daje ogromną przewagę. Gdy masz w życiu swój kierunek, kobiety to zauważają. Nic nie działa bardziej na atrakcyjność niż gość, który ma własne cele i nie traci czasu na desperackie szukanie uwagi. Zmień sposób myślenia o kobietach. Pewność siebie to też kwestia nastawienia. Błąd. Myślisz, że kobiety to nagroda, którą trzeba zdobyć. Lepsze podejście. Kobiety to ludzie, tak samo jak ty. Kiedy przestajesz traktować kobiety jak cele do zdobycia i zaczynasz traktować je jak zwykłych ludzi, rozmowy stają się naturalne, a ty nie jesteś spięty.
Podejmuj wyzwania i wychodź ze strefy komfortu. Pewność siebie rośnie, kiedy regularnie robisz rzeczy, które cię lekko stresują. Spróbuj codziennie zrobić coś, co cię trochę krępuje. Zagadnij kogoś nowego na ulicy. Powiedz komplement kasjerce w sklepie. Wypowiedz swoją opinię na spotkaniu, nawet jeśli się boisz. Im częściej wychodzisz poza swoją strefę komfortu, tym bardziej czujesz, że masz kontrolę nad swoim życiem. Dlaczego kobiety lecą na pewnych siebie facetów? To proste. Pewny siebie facet daje kobiecie poczucie bezpieczeństwa. Nie chodzi tu tylko o bezpieczeństwo fizyczne, ale emocjonalne. Facet, który wie, kim jest i czego chce, sprawia, że kobieta może się przy nim zrelaksować. Kiedy jesteś pewny siebie, kobieta nie musi się zastanawiać, czy masz na nią pomysł. Nie stresuje się, czy masz do niej pretensje, bo jesteś niezależny emocjonalnie. Czuje, że może być sobą, bo ty nie szukasz jej akceptacji. I co najlepsze, nie musisz się starać, żeby kobiety cię chciały. One same do ciebie lgną. Podsumowanie. Jak stać się pewnym siebie facetem? Przestań szukać akceptacji u kobiet. Twoja wartość nie zależy od ich opinii. Zajmij się sobą, rozwijaj swoje pasje, wygląd i umiejętności. Traktuj kobiety jak ludzi, a nie jak nagrody do zdobycia. Codziennie rób coś, co cię stresuje. Tak buduje się pewność siebie. Miej mentalność obfitości. Jedna kobieta to nie cały świat. Pewność siebie to coś, co buduje się każdego dnia. Nie musisz być idealny, wystarczy, że zaczniesz działać i stopniowo wzmacniać swoją psychikę. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz i udostępnij go kumplom, którym może się to przydać. I cóż, do usłyszenia kolejnym razem.